Jak ocenia Pani dotychczasowe rządy Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej?
No bardzo dobrze, bardzo, tak, tak.
Pozytywnie? Bardzo dobrze. A co się takiego podoba?
Nareszcie, no bo tamci zniszczyli demokrację, wie pani. Zniszczyli, y, to znaczy y, w ogóle no y, sądownictwo y, razem złączyli, wie pani, z, ra- z władzą wykonawczą, ustawodawczą, sądowniczą, wymieszali, narobili bałaganu. No po prostu, wie pani, no zniszczyli demokrację.
Jak oceniają panowie dotychczasowe rządy Donalda Tuska? Czy pozytywnie, czy negatywnie?
Będzie to nagrane czy napisane?
Nagrane.
Nagrane? Jezu. Bo...
Ale a później do aresztu wsadzą.
Tak, no.
Tak?
Przecież to by wszystko zlikwidował.
Ja, ja jestem z internetowej sondy, nie z T V N-u.
No.
Ale nie, ale tego, no.
Rudy tak zrobi, że jeszcze będziemy płakać, na ulicę wyjdziemy. Wie pani, o kogo chodzi?
To na kogo głosować?
No.
Dla Nawrockiego.
Nawrockiego.
Na Nawrockiego.
A, a co ten ten zrobił prezydent Warszawy? No co dla tych warszawiaków zrobi? Ale że obiecują, co by nie, bo żeby tylko do żłobu wejść, to wszystko, a później wejdą do żłobu, to już wszystko zabiorą. Bida będzie. Taka jest prawda, no.
Jak oceniają Państwo dotychczasowe rządy Donalda Tuska? Czy pozytywnie, czy negatywnie?
Tragicznie.
Tragicznie.
Negatywnie potrzebne zmiany.
Naj, najgorsze, jakie mogą być.
Krótko i na temat.
No, jak panowie oceniają dotychczasowe rządy Donalda Tuska? Negatywnie czy pozytywnie?
Oj, beznadziejnie.
Beznadziejnie.
Tak.
Bardzo źle.
Bardzo źle. Dużo takich odpowiedzi dzisiaj, niestety.
Znaczy brak,
Dużo? To dlaczego
Dużo.
brak,
niestety?
Znaczy,
brak, brak konkretów.
Stety!
Obiecywane jest co innego, a co innego jest robione. Ja bym wolał, żeby było obiecane dwie rzeczy i spełnione, a nie sto i niespełnione praktycznie nic.
tak, ja mówię niestety, dlatego że niestety, że to idzie Polska przez to w niedobrym kierunku.
No niestety.
Miejmy nadzieję, że to się zmieni i to jak najszybciej. Zmieni się rząd, zmienią się czasy i będzie może lepiej, tak jak wróci, wróci przeszłość. Bo to, co się dzieje w tej chwili, to jest nie do pomyślenia.
Jak oceniają Państwo dotychczasowe rządy Donalda Tuska? Pozytywnie czy negatywnie?
My oceniamy, ja osobiście,
Negatywnie.
Tak?
negatywnie.
Negatywnie. A jest jakiś powód, dlaczego negatywnie?
Proszę panią, za, cało, za całokształt.
Za całokształt.
Tak.
Rozumiem.
Za całokształt. No, musiałbym się głębiej zastanowić, ale...
W dwa tysiące siódmym roku podczas jego rządów była taka sytuacja, że obiecywał w Polsce ludziom pracę, natomiast dużo ludzi wyjeżdżało za granicę do Wielkiej Brytanii, no co, co było moim zdaniem tak samo nie w porządku, bo jakby ludzie myśleli, że pozostaną w kraju, a musieli wyjeżdżać poza granicę naszego kraju. Poza tym płaca minimalna była bardzo niska podczas jego rządu, bo ja jeszcze pamiętam, bo ja wchodziłem wtedy na rynek pracy. Także Pracownicy ochrony czy pracownicy, y, pomoc sprzątająca miała tak samo, pamiętam, że te, y, te płaca, ta płaca minimalna była zdecydowanie niższa niż teraz, prawda? Ym, Podczas rządów PiSu jakby, ale może będzie lepiej, no <laughs> miejmy
Ale może będzie lepiej.
Tak, jest jeszcze trochę czasu,
nadzieję.
No
żeby,
Żeby się poprawił.
właśnie, tak, żeby się
żeby się poprawić.
Tak, jest szansa na to, że będzie lepiej.
poprawić, tak. Tak.
Tak, no to miejmy nadzieję, że...
No, no i przede wszystkim tak samo,
Że będzie dobrze.
Miejmy nadzieję, że będzie dobrze, tak.
no przede wszystkim no tak samo ta niemiecka polityka <laughs> w sensie takim, że, że to, co ja jeszcze mogę powiedzieć od siebie, że nie podoba mi się to, że jest budowane dużo tych y, dla obcokrajowców, tych centrów integracyjnych dokładnie.
Dziękujemy. Tak. Centrów integracji powiedzieli.
E, No i po prostu z tego względu, że e, przy, przyjadą młodzi mężczyźni, powiedzmy, do naszego kraju, spoza granic naszego kraju i podejrzewam, że mogą rozrabiać po prostu, e, dostaną dwa i pół tysiąca złotych socjalu, tak, a mogą po prostu w sensie takim, może być taka sytuacja, że oni nie będą pracować, po prostu będą chodzić po ulicach, kraść, prawda? Ludzie niektórzy sobie nie zdają sprawy, no ale tak może być po prostu.
To na kogo najlepiej głosować w wyborach prezydenckich?
E, moim zdaniem albo na Karola Nawrockiego, albo na Sławka Mentzena, z tego względu, że ja jestem e, tak, e, takim człowiekiem, że bardziej tak patrzę na takie poglądy bardziej konserwatywne i albo Sławek Mentzen, albo Karol Nawrocki.